To była zbrodnia na narodzie polskim, yy, zaserwowana przez generała Jaruzelskiego i jego juntę. Dlatego y, powinno się pomyśleć, w jaki sposób ofiarom stanu wojennego y, jakby zadośćuczynić. I myślę, że na tym teraz powinniśmy się y, skupić i pokazać prawdziwe oblicze tamtego stanu, tamtego ustroju i tamtych czasów.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
No i myślę, że to jest wielkie kłamstwo, które jest nieustannie powtarzane, że stan wojenny musiał być wprowadzony, bo inaczej weszliby do Polski Sowieci.
Dorobek,
Dzisiaj dysponujemy już dokumentami, są ustalone fakty, które wskazują, że to Jaruzelski i jego junta chcieli wprowadzenia stanu wojennego po to, żeby bronić ten niesprawiedliwy, nieludzki ustrój tutaj w Polsce i po to, żeby bronić swoich partykularnych interesów. Po to wypowiedzieli wojnę polskiemu narodowi i złamali nadzieję, jaką niosła Solidarność. Na szczęście złamali ją tylko na kilka lat i później mogliśmy już mówić o tym wielkim festiwalu Solidarności, ale to dopiero za lat kilka.
dorobek wielu pokoleń, wzniesiony z popiołów polski dom, ulega ruinie. Trzeba powiedzieć dość. Trzeba zapobiec, zagrodzić drogę konfrontacji, którą zapowiedzieli otwarcie przywódcy Solidarności.
Dla mnie jest to straszne, dla mnie jest to nie do pomyślenia, że po pierwsze Polak przeciwko Polakowi mógł tak wystąpić i tak się zachowywać, a podstawą do tego no, są dzisiejsze ujawniane coraz bardziej dokumenty, dlaczego tak się działo.
Obywatelki i obywatele, ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Żadnego z polskich problemów nie można na dłuższą metę rozwiązać przemocą.
Jednak w szeregach Solidarności byli wstawiani różni tajni współpracownicy, agenci, na czele z niejakim Adamem Michnikiem, który, którego też przez dłuższy czas potem żeśmy nie mogli zaakceptować, ale to już w latach dziewięćdziesiątych oczywiście, ja nie powiem, że w latach osiemdziesiątych wtedy był dla nas jakimś tam wzorem, taki fałszywy prorok i myślę, że Czasami żeśmy w jakiejś takiej naszej postawie było to, że cieszyliśmy się, że przechodzą na naszą stronę ludzie z, z P Z P R u czy dawni komuniści. Oczywiście w wielu wypadkach było to działanie takie pozorne, działanie, które, które pokazuje, że Michnik, Michnik był wyjątkowym zdrajcą, tak jak jego przyrodni brat, tak samo i on. Myśmy z bratem czasami tak rozmawiali, że teraz już nie, w latach dziewięćdziesiątych czy, czy, czy niedawno, że do więzienia jak wchodził, to jednymi drzwiami wchodził, drugimi wychodził. Też trudno powiedzieć, no jak to było dokładnie, natomiast te historie są naprawdę, naprawdę szokujące.
Rozwiązać przemocą.